Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektóre kobiety, niezależnie od ich wieku, mają niezwykły magnetyzm? Niekoniecznie są najmłodszymi lub najpiękniejszymi zgodnie z konwencjonalnymi standardami, ale jest w nich coś, coś, co powoduje, że mężczyźni nieustannie obserwują, jak szukają ich bliskości i ścigają ich uporczywie. To nie jest przypadek, ani nie jest szczęściem. Jest to wynik określonych zachowań, które udoskonalili w czasie, które czynią je bez wysiłku nieodpartą. Prawdziwe uwodzenie nie leży tylko z wyglądu. Najgłębszy urok nie znajduje się w kosmetykach ani kosztownej odzieży. Znajduje się w esencji, którą projektujesz, postawę, którą nosisz i promieniujesz pewnością siebie. W tym filmie ujawnię sześć zachowań, które przekształcają kobietę w kogoś absolutnie urzekającego. Jeśli je adoptujesz, gwarantuję, że zauważysz różnicę. Zobaczysz, w jaki sposób postrzegają to, że ludzie ewoluują, jak bardziej cię szukają i jak nawet nie próbując, zaczynasz przyciągać uwagę w sposób, którego wcześniej nie doświadczyłeś. I pozostań do końca, ponieważ zachowanie numer sześć jest najpotężniejsze ze wszystkich. Większość kobiet jest tego całkowicie nieświadoma, ale po wdrożeniu wszystko się zmienia, co sprawia, że kobieta naprawdę urzeka. Wiele osób uważa, że atrakcja opiera się wyłącznie na młodości i wyglądu fizycznym, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Dojrzała kobieta może być jeszcze bardziej fascynująca niż młodsza, ponieważ coś ma. Wiele młodych kobiet nie rozwinęło jeszcze pewności siebie, nie kwestionuje swojej wartości, nie szuka ciągłej walidacji i wie, kim ona jest. Ta pewność jest magnetyczna. Jej doświadczenia emocjonalne i społeczne przeniosły ją na tyle, aby wiedzieć, czego pragnie i co odrzuca, czyniąc ją bardziej selektywną i mniej zależną. Nosi aurę wyrafinowania i tajemnicy. Nie ujawnia wszystkiego naraz. Wie, jak utrzymać zainteresowanie i pozwala intrygi na jej korzyść. I tutaj leży klucz. Mężczyźni nie tylko pociągają wygląd, ale ich naprawdę przyciąga energię. Kobieta projektuje. Pomyśl przez chwilę. Dlaczego niektóre kobiety, nawet jeśli nie są najmłodsze lub najbardziej konwencjonalnie doskonałe, przyciągnij całą uwagę, ponieważ promieniują coś głębiej, dowodzącej obecności, sposobu poruszania się i wyrażania siebie, które urzekają. Kiedy kobieta panuje, ci mężczyźni nie mogą się do niej przyciągnąć. Jej sama obecność generuje fascynację. Nie musi wymagać uwagi. Jej energia działa dla niej, a najlepsze jest to, że nie zależy to od szczęścia ani genetyki. Jest to wynik określonych zachowań, które każda kobieta może adoptować. Teraz, gdy rozumiesz moc, którą możesz rozwinąć, zbadajmy pierwsze zachowanie, które sprawi, że mężczyźni zobaczą cię nowymi oczami. Zapewniam cię, że dzisiaj zaczniesz zauważać transformację.
Zachowanie numer jeden. Zaufanie jest postrzegane przed makijażem. Czy wiesz, że zanim ktokolwiek zauważy twoje włosy, strój lub makijaż, pierwszą rzeczą, którą zbierają, jest twoja pewność siebie. Nic nie jest bardziej atrakcyjne niż kobieta, która jest pewna siebie. To pokazuje sposób, w jaki chodzisz, sposób, w jaki mówisz i sposób wyrażasz siebie. Pewna kobieta nie szuka walidacji, naturalnie ją promieniuje, nie prosi o pozwolenie na wyróżnienie. Ona po prostu to robi. Pomyśl o tym przez chwilę. Wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju i widzisz dwie kobiety. Jeden jest atrakcyjny fizycznie, ale jej postawa jest garbowana, unika kontaktu wzrokowego i wydaje się niewygodna we własnej skórze. Druga, chociaż może nie pasować do każdego standardu piękna, idzie z determinacją, jej głowa utrzymywała się wysoko. Jej spojrzenie odzwierciedlają pewność siebie. Jak myślisz, kogo zauważą ludzie? Więcej pewności siebie działa jak magnes, a najlepsze jest to, że nie musisz się z nim rodzić. Możesz go kultywować i sprawić, by działał na twoją korzyść. Nauka to popiera. Badanie z Webster University wykazało, że osoby o dużej pewności siebie są postrzegane jako bardziej atrakcyjne, nawet jeśli nie pasują do konwencjonalnych standardów piękna. Dlaczego? Ponieważ zaufanie wysyła jasną wiadomość. Jestem cenny, wiem, czego chcę i nie potrzebuję żadnej aprobaty. Mężczyźni nie zauważają tego, czują to, a energia przyciąga ich nieodparcie. Jak możesz to wdrożyć w życiu codziennym? Idź prosto z pleców, a głowa trzymała się wysoko. Twoja postawa mówi wszystko. Jeśli gardzisz lub patrzysz w dół, projektujesz niepewność. W przeciwieństwie do tego, kiedy poruszasz się z determinacją, projektujesz autorytet i pewność siebie, mówisz spokojnie i bez pośpiechu. Kobiety nie odczuwają potrzeby uzasadnienia siebie lub szybkiego mówienia, aby wypełnić ciszę. Ich głos jest mierzony, jasny i celowy. Nie bój się zajmować miejsca ze swoją obecnością, niezależnie od tego, czy jesteś na spotkaniu idącym ulicą lub w rozmowie, zauważysz, nie prosząc o pozwolenie. Pamiętaj o tym, sposób, w jaki przedstawiasz się wszechświata, określa, jak wszechświat cię postrzega. A teraz zbadajmy następne zachowanie, ponieważ to ulepszy twój magnetyzm w sposób, który niewiele rozumie. Zachowanie numer dwa. Kobieta, która nie trzyma się interakcji. Pragnienie rośnie w niepewności. Czy zauważyłeś, że kiedy przestajesz być dostępny, niektórzy mężczyźni zaczynają cię bardziej szukać? To nie jest przypadek, to czysta psychologia. Urzekająca kobieta nie błaga o uwagę, ani nie jest intensywna, ani zależna od mężczyzn. Rozumie, że jej wartość nie zależy od tego, jak szybko ktoś jej odpowiada.
Najbardziej fascynujące kobiety nie są tymi, które ścigają. To oni inspirują innych do ich ścigania. Dlaczego ta zasada działa? Ludzie cenią to, co postrzegają, że mogą stracić. Jeśli człowiek uważa, że masz gwarancję, że zawsze będziesz tam bez względu na to, co robi, jego zainteresowanie zmniejsza się. Przykład prawdziwy. Pomyśl o czasach, gdy mężczyzna zaczął wykazywać większe zainteresowanie, kiedy stałeś się mniej dostępny. Nagle zaczął pisać więcej, szukając cię, zauważając szczegóły o tobie. Wcześniej zignorował. Dlaczego? Ponieważ kiedy coś wydaje się pewne i gwarantowane, traci emocje. Z drugiej strony, gdy istnieje trochę niepewności, pragnienie nasila się. Mężczyźni cieszą się wyzwaniem, tajemnicą, poczuciem, że muszą podjąć wysiłek, aby zwrócić twoją uwagę. I tutaj leży klucz. Kiedy kobieta nie trzyma się mężczyzny, kontroluje interakcję. Jak możesz to wdrożyć w życiu codziennym? Nie zawsze bądź dostępny. Jeśli człowiek czuje, że może cię mieć, gdy tylko chce, straci zainteresowanie. Daj mu miejsce, aby cię szukać, aby zastanawiać się, co robisz, aby zainwestować w ciebie. Kontynuuj swoje życie. Nie obracaj dnia, czy napisał do ciebie S M S, a czy nie. Angażuj się w działania, które lubisz. Realizuj własne projekty i pasje. Naucz się cieszyć się samotnością i hobby. Kobieta, która wie, jak być sama, promieniuje niezależnością, a ta energia jest niezwykle atrakcyjna. Pamiętaj, że oderwanie nie oznacza bycia zimnym lub obojętnym. Oznacza to, że cenicie siebie wystarczająco, aby nie błagać o uwagę, a to niewątpliwie sprawia, że urzekasz. W następnym zachowaniu odkryjesz kolejny fundamentalny klucz, w którym najbardziej magnetyczne kobiety stosują bez wysiłku. Zachowanie numer trzy. Styl, który odzwierciedla Twoją osobistą moc. Odwołanie wizualne ma znaczenie, ale nie w sposób, w jaki możesz myśleć. Wiele kobiet uważa, że aby być urzekającym, muszą podążać za najnowszymi trendami, nosić drogie ubrania lub spełniać pewne standardy urody. Nic nie może być dalsze od prawdy. To, co naprawdę sprawia, że się wyróżniasz, to nie to, co nosisz, ale jak go nosisz. Kobieta o dobrze zdefiniowanym stylu projektuje zaufanie i osobistą siłę. Nie goni za ulotnymi trendami, która wybiera, co sprawia, że czuje się autentyczna i potężna. Jej obecność pozostawia ślad, ponieważ jej wizerunek jest przedłużeniem jej wewnętrznej energii. Wpływ stylu na twój osobisty magnetyzm odzwierciedla przez chwilę, kiedy wchodzisz w przestrzeń i widzisz kobietę poruszającą się pewnie. Elegancko połączona z unikalnym stylem, natychmiast przyciąga twoją uwagę. Prawdziwy przykład. Badanie opublikowane w dzisiejszym Psychologii wykazało, że ludzie postrzegają kogoś bardziej atrakcyjnego nie z powodu jego cech fizycznych, ale z powodu tego, jak przedstawiają się światu poprzez promieniowanie.
Kobieta z własnym stylem może wyróżniać się jeszcze bardziej niż ktoś o idealnych rysach, ale pozbawiony pewności siebie. I nie chodzi o przypominanie kogoś innego, chodzi o zwiększenie tego, co czyni cię niezwykłym. Jak możesz stworzyć styl, który sprawia, że jesteś niezapomniany? Wybierz odzież, która podkreśla twoje najlepsze funkcje. Nie wszystko pasuje do wszystkich. Odkryj, które tkanki i style uzupełniają twoją figurę i wzmocnij twoją esencję. Przykład. Jeśli masz zakręty, sukienki przywiązane do talii mogą elegancko je podkreślić. Jeśli jesteś wysoki i smukły, cięcia mogą zrównoważyć sylwetkę. Kolory odgrywają kluczową rolę. Każdy odcień ma wyraźną energię i może pomóc w rzutowaniu różnych aspektów twojej osobowości. Czerwony, pasja i moc idealne na chwilę, kiedy chcesz być w centrum uwagi. Czarna tajemnica i wyrafinowanie, zawsze eleganckie i ponadczasowe. Biała czystość i spokój, prognozowanie pokoju i zaufania. Blue Blue Intelligence and Authority, idealne do przekazywania przywództwa, tonów ziemi, ciepła i podejścia, tworząc poczucie zaufania, fryzury i makijażu, które zwiększają twoją esencję. Nie potrzebujesz ciężkiego makijażu ani skomplikowanej fryzury, aby być atrakcyjnym. Kluczem jest podkreślenie twojego naturalnego piękna. Wskazuje czerwone usta, aby uzyskać natychmiastowy dotyk zmysłowości. Radiant, dobrze troszczony o skórę zamiast ciężkich warstw fundamentu. Pochlebna fryzura, która otacza twoją twarz. Charakterystyczne perfumy, które sprawiają, że jesteś niezapomniany. Zmysł zapachu jest ściśle związany z pamięcią i emocjami. Posiadanie charakterystycznego zapachu może zapewnić, że zostaniesz zapamiętany, nawet jeśli nie jesteś obecny. Wskazówka: znajdź zapach, który odzwierciedla twoją esencję. Może być kwiatowy, drzewny, słodki lub świeży, ale powinien sprawić, że poczujesz się wzmocniony za każdym razem, gdy go nosisz. Pamiętaj, że nie chodzi o piękno, chodzi o obecność. Kobieta, która opanuje jej styl, wydaje się potężna, a ta energia sprawia, że ją urzeka. W następnym zachowaniu odkryjesz kolejny niezbędny sekret, który najbardziej magnetyczne kobiety stosują bez wysiłku. Zachowanie numer cztery. Kobieca energia, która magnesuje. Energia żeńska ma fundamentalne znaczenie dla przyciągania. Ale zanim źle to zrozumiemy, wyjaśnijmy jedną rzecz. Energia żeńska nie ma nic wspólnego ze słabością, poddaniem się ani zależnością. Jest dokładnie odwrotnie. Jest to zdolność do wpływania bez narzucania, otrzymywania, bez żądania, przyciągania, bez ścigania. Jest pewność, że to, czego pragniesz, przyjdzie do ciebie bez potrzeby tego zmuszania. Jest to zdolność inspirowania bez utraty esencji. To magia sprawiania, że mężczyźni chcą zbliżyć się do ciebie bez ciebie.
Kobiety wpadły w pułapkę wierzenia, że jest atrakcyjna, muszą przyjąć męskie nastawienie, przejmując kontrolę nad wszystkim i będąc tymi, którzy ścigają mężczyzn. To jest błąd. Kiedy podejmujesz zbyt dużo inicjatywy, druga osoba nie doświadcza pragnienia, aby cię zdobyć, gdy narzucasz swoją obecność. Nie pozostawiasz miejsca na ciekawość lub tajemnicę. Kiedy obciążasz się kontrolą, gasisz swój naturalny magnetyzm. Z drugiej strony, kiedy uczysz się równoważyć swoją kobiecą energię, tworzysz elegancką, pociągającą i głęboko urzekającą obecność. Sekret kobiet, które bez wysiłku urzekają. Są kobiety, które niezależnie od ich wieku udaje się przyciągnąć uwagę mężczyzn, po prostu wchodząc do pokoju. Nie muszą się ubrać prowokacyjnie, nie mają obsesji na punkcie doskonałości, nie konkurują z innymi kobietami. Prawdziwy przykład. Badanie na University of California ujawniło, że mężczyźni postrzegają kobiety z zrelaksowanym, spokojnym, komunikacyjnym stylem i otwartym językiem ciała jako bardziej atrakcyjnym. Dlaczego? Ponieważ projektują pewność siebie i bez wysiłku kobiecości, a jest to kluczowa różnica między wymuszaniem przyciągania, a po prostu umożliwiającym na to. Jak możesz zastosować kobiecą energię na swoją korzyść? Najpierw pozwól mu przejąć inicjatywę. Kobiety, które nieustannie planują wszystko, zabierają szansę mężczyzny, aby je przekonać. To nie znaczy, że powinieneś być pasywny. Oznacza to, że powinieneś pozwolić mu poczuć chęć podjęcia wysiłku dla ciebie. Przykład, jeśli sugeruje wyjście zamiast przejmować kontrolę i planować wszystko, zapytajcie, co masz na myśli. Pozwól mu prowadzić. Jeśli jest naprawdę zainteresowany, będzie chciał cię zaimponować. Po drugie, naucz się cieszyć się teraźniejszością. Wiele kobiet sabotuje swoje powiązania, obsesyjnie na punkcie przyszłości. Czy jutro napisze do mnie? Czy chce czegoś poważnego? Co jeśli nie zadzwoni? Co mam zrobić? Ten niepokój odsuwa ludzi, ponieważ wyczuwają presję, by ciągle coś udowodnić. Zamiast tego kobieta magnetyczna cieszy się chwilą obecną bez oczekiwań i presji. Jeśli ją poszukuje, cudownie. Jeśli nie, to też jest w porządku. Jej energia nie zależy od nikogo innego. Po trzecie, użyj. Bardziej miękka, wolniejsza komunikacja. Ton twojego głosu i sposób wyrażania siebie są potężnymi narzędziami uwodzenia. Mówić wolniej i celowo. Pozwól, by przerwy na stworzenie tajemnicy i oczekiwania. Unikaj ostrych lub agresywnych tonów. Przykład w rozmowie zamiast reagowania pośpiesznie lub nad wyjaśnieniem siebie.
Pozwól pomieszczeniu na ciszę. Zatrzymuje się, stwórz intrygę i zwróć uwagę. Prawdziwa atrakcja nie leży w tym, co mówisz, ale w tym, jak to mówisz. Wniosek, że kobieca energia jest sztuką, a nie strategią. Kiedy uczysz się relaksować, przyjmować zamiast pościgu i rzutować obecność magnetyczną bez jej wymuszania, mężczyźni naturalnie odczuwają chęć podejścia do ciebie. A najlepsze jest to, że po opanowaniu tego zachowania jesteś tym, który decyduje, kto zasługuje na twoją energię, a kto nie. Kolejne zachowanie podniesie twój magnetyzm na zupełnie nowy poziom. Zachowanie numer piąte. Opanowanie sztuki konwersacji. Urzekająca kobieta rozumie, że rozmowa wykracza poza słowa. Nie chodzi o nieustanne mówienie, próbując zaimponować za wszelką cenę. Chodzi o tworzenie połączenia, które wywołuje ciekawość, zainteresowanie i atrakcję. Jak ona to osiągnie? Mówiąc mniej, ale mówiąc więcej, używając siły ciszy, aby zintensyfikować połączenie, tworząc aurę tajemnicy i głębi w każdej interakcji. Wiele kobiet popełnia błąd, próbując wypełnić ciszę niepotrzebnymi słowami, nadmiernie rozmawiać o sobie lub próbując przyciągnąć uwagę mężczyzny długimi, złożonymi historiami. Ale uwodzenie nie działa w ten sposób. Sekret kobiet, które urzekają głosem, przykłady życia, badania psychologiczne wykazały, że osiemdziesiąt procent przyciągania pochodzi z komunikacji niewerbalnej. Innymi słowy, to jak mówisz coś, jest o wiele ważniejsze niż to, co mówisz. Najbardziej magnetyczne kobiety. Nie ci, którzy mówią najwięcej, ale ci, którzy wiedzą, jak wywołać napięcie, intryga i ciekawość w rozmowie. Jak możesz osiągnąć to klucze do rozmowy jak urzekająca kobieta? Pierwszy. Użyj celowo kontakt wzrokowy. Spojrzenie może przekazać więcej niż tysiąc słów. Nie unikaj kontaktu wzrokowego. Trzymaj się głęboko. Stabilne spojrzenia przez kilka sekund, zanim odwrócili wzrok. Graj z intensywnością. Spójrz, uśmiechnij się subtelnie, a następnie powoli odwróć wzrok. Ten mały gest tworzy natychmiastowy efekt przyciągania. Po drugie, nie ujawniaj od razu wszystkiego o sobie. Tajemnica ma fundamentalne znaczenie w uwodzeniu. Wiele kobiet odczuwa potrzebę opowiedzenia całej historii życia w jednej rozmowie. Zamiast tego odpowiedz krótkimi odpowiedziami i pozwól mu chcieć dowiedzieć się więcej. Użyj fraz, które wywołują ciekawość, jakby to fascynująca historia, ale powiem ci kolejny dzień, nie bój się powstrzymać szczegółów dotyczących przyszłych rozmów.
To, co wstrzymujesz, może być równie potężne jak to, co dzielisz. Po trzecie, naucz się zadawać interesujące pytania. Najlepsze rozmowy nie dotyczą ciebie. Są o drugiej osobie. Zamiast podawać jedno słowo odpowiedzi lub długie przemówienie na temat swojego życia, zadaj pytania, które iskrzy zainteresowali, takie jak gdybyś mógł żyć w dowolnej epoce historycznej, który byś wybrał lub co byś zrobił, gdybyś wiedział, że nie możesz zawieść, lub gdybyś musiał opisać siebie w trzech słowach, czym byliby? Ciekawe pytania. Spraw, aby twój partner rozmowy był bardziej zaangażowany i stwórz głębsze emocjonalne połączenie z tobą. Po czwarte, baw się tonem głosu i przerw. Ton twojego głosu może przekształcić zwykłe zdanie w coś uwodzicielskiego lub nudnego. Mów powoli, bez pośpiechu. Użyj tonu, który jest miękki, ale twardy. Włącz małe przerwy przed odpowiedzią, aby stworzyć oczekiwania. Przykład. Zamiast po prostu powiedzieć, że to interesujące, powiedzmy, hmm, interesujące. Nieco zatrzymanie się przed kontynuowaniem rytmu i intonacji mogą sprawić, że nawet najprostsze zdania są naprawdę urzekające. Wniosek. Kobieta, która mistrzyni rozmowa, nie ma na celu zaimponowania. Ma na celu połączenie. Używa kontaktu wzrokowego, bawi się ciszą, zadaje pytania, które wywołują zainteresowanie i utrzymuje atmosferę tajemnic w każdej interakcji. Pamiętaj, że nie chodzi o dużo mówienia, chodzi o rozmowę z celem. Następne zachowanie doprowadzi twój magnetyzm na jeszcze wyższy poziom. Zachowanie numer szóste. Niezależność jest największym afrodyzjakiem. Kobieta z własnym życiem jest magnetyczna, enigmatyczna i niezapomniana. Najczęstszym błędem, które wiele kobiet popełniło, jest budowanie całego swojego istnienia wokół związku. Ale prawdziwa atrakcja pojawia się, gdy jesteś sam na własną rękę, kiedy masz życie, które podnieca cię i cel, który cię napędza. Dlaczego? Ponieważ mężczyzna nie chce być centrum twojego wszechświata. Chce być częścią wszechświata, który już jest fascynujący. Niezależne kobiety są urzekające. Nie szukają polecenia, aby je ukończyć. Nie żyją na wiadomości ani walidacji. Mają ambicje, hobby i ekscytujące życie z partnerem lub bez. Prawdziwy przykład. Najbardziej atrakcyjne kobiety nie są tymi, które starają się najbardziej zadowolić. Są tymi, których życie jest tak interesujące, że inni chcą być ich częścią. Mężczyźni uwielbiają niezależne kobiety, ponieważ ich energia emanuje pewnością siebie, spełnieniem i bezpieczeństwem. Jak możesz zastosować to zachowanie w swoim życiu? Po pierwsze, mieć cel poza relacją. Twoje istnienie nie może obracać się wokół innej osoby. Znajdź coś, co pasjonujesz się, projekt, biznes, cel osobisty.
Zdefiniuj, co chcesz osiągnąć w życiu i pracuj nad tym. Nie umieszczaj swojego szczęścia w rękach innej osoby. Kiedy masz cel, twoja energia się zmienia. Produkujesz pewność siebie i entuzjazm. Po drugie, otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą twoją energię. Osoby, z którymi spędzasz najwięcej czasu, wpływają na twoją wibrację i poczucie własnej wartości. Unikaj toksycznych przyjaźni, które przynoszą tylko dramat i negatywność. Otocz się inspirującymi kobietami, które motywują cię do rozwoju. Zbuduj koło społeczne, które cię podnosi, a nie ogranicza. Kiedy jesteś w pobliżu ludzi o wysokiej energii, twoja pewność siebie i atrakcyjność naturalnie rosną. Po trzecie, ciągle rozwijaj się i ucząc się. Kobieta, która stale się rozwija, jest naprawdę urzekająca. Naucz się czegoś nowego każdego dnia. Przeczytaj podróż, weź udział w kursach, odkryj różne obszary życia. Nigdy nie przestawaj inwestować w siebie. Rozwój osobisty sprawia, że jesteś bardziej atrakcyjny, ponieważ zamienia cię w osobę bardziej interesującą i pewną siebie. Wniosek. Twoje istnienie jest twoim największym źródłem przyciągania. Nie potrzebujesz mężczyzny, żeby cię uratować. Nie czekasz, aż ktoś cię ukończy i nie żyjesz swoim życiem wokół związku. Jesteś kompletny sam, a to najbardziej atrakcyjna energia, jaką możesz rzutować. Kolejny wgląd ujawnia kolejny sekret urzekających kobiet. Prawdziwa atrakcja nie ma nic wspólnego z wiekiem. Chodzi o projekcie energii. Jeśli dotarłeś tak daleko, rozumiesz teraz, że najpotężniejsza forma piękna nie leży w wyglądzie, ale w pewności siebie, niezależności i energii, którą promieniujesz. Mężczyźni nie pamiętają kobiety z najdoskonalszym wyglądem. Pamiętają tego, który sprawił, że poczuli coś wyjątkowego. Ten, który wyróżniał się od reszty, ten, który promieniował wyjątkową esencją. Jeśli zaczniesz wdrażać te sześć zachowań w swoim życiu, zauważysz coś niezwykłego. Mężczyźni będą na ciebie spojrzeć inaczej. Poczujesz większą pewność siebie i zaprojektujesz energię magnetyczną, która przyciągnie więcej możliwości, nie tylko zakochanych, ale w każdym obszarze twojego życia. Ponieważ atrakcja nie jest kwestią szczęścia, to kwestia zachowania. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i mam szczerą nadzieję, że te wskazówki są dla ciebie świetne. Nie zapominaj, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł ci myśleć lub nauczyć się czegoś, zostaw podobny i skomentuj swoje myśli, aby więcej ludzi odkryli moce mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz sto, aby dać mi znać do końca, a jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w twojej osobistej podróży do rozwoju. Idź naprzód w kierunku zwycięstwa. Dziękuję za uwagę.